Po 1956 roku Wrocław był uznawany jako miejsce bardzo przyjazne awangardzie wszelkiej, teatralnej, literackiej. Tutaj pozwalano na więcej, ale z drugiej strony bardzo często uciekano się do jakiejś formy współpracy mającej charakter wybiegu taktycznego. Nie wiem, takim przypadkiem jest na przykład zapisanie przez Grotowskiego całego zespołu do partii.
W Opolu jeszcze, w Opolu.
Czy w Opolu. Jakby to nie są tak jednoznaczne przypadki jak w latach 80., chyba że ewidentnie są to takie jak w przypadku Przybysława Krajewskiego, jest to świadome i konsekwentne. I teraz jak sobie z tym radziłeś? Jak sobie radziłeś? Jeszcze jest przypadek konsultantów, jakbyś wyjaśnił, na czym polega różnica między TW, konsultantem i kto mógł być konsultantem, bo tam też się pojawiają no dość bulwersujące osoby, obecnie bulwersujące przypadki z punktu widzenia środowiska.
Te wszystkie kategorie, którymi się posługuję, zresztą przywołując w przypisach, których lektura jest dużym obciążeniem dla czytelnika, różnego rodzaju rozporządzenia i pokazuje, jak to się zmieniało w ciągu lat. W zasadzie nie ma takiej jednej kategorii, którą można w okresie od 44 do roku 90 roku opisywać charakter współpracy z tajną policją. To się zmieniało po 56, zmieniało się w latach 60., 70. Jeszcze ostatnie zmiany wprowadzano w pośpiechu w roku 89. Jeśli chodzi o wspomnianego Przybysława Krajewskiego, no to on uosabia jego los, całą historię od właściwie początku budowania tak zwanej władzy ludowej. Początkowo był milicjantem, potem zdezerterował z milicji, ponieważ bał się podziemia niepodległościowego, brał udział przecież w aresztowaniach żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Pojawił się we Wrocławiu i zaczął we Wrocławiu zupełnie inną działalność. Jeszcze był wcześniej w Opolu. Związał się wtedy z Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego i jego działalność miała na celu pomoc władzom ówczesnym w rozpracowywaniu tych środowisk, które kontestowały ówczesny porządek powojenny.
Natomiast w lata 70. to jest już ze strony Przybysława Krajewskiego regularna pomoc w działaniach operacyjnych, czyli tych zupełnie niejawnych, dla tajnej policji w charakterze na przykład przez kilka lat prezesa Okręgu Wrocławskiego Związku Polskich Artystów Plastyków, a także osoby funkcjonującej w samym środku środowiska, ustosunkowanej, znającej dobrze różnego rodzaju relacje, hierarchię, plotki także, bo bardzo chętnie tajna policja zbierała też plotki. Plotki miały często moc kreowania, a moc też niszczenia. Jeśli chodzi o konsultantów, konsultant to inna zupełnie kategoria współpracownika, który na ogół odpłatnie udzielał pomocy o charakterze merytorycznym tajnej policji, na przykład przedstawiając opinię z dziedziny, w której był specjalistą jako krytyk artystyczny, historyk sztuki. Mamy tutaj takie materiały na przykład przytoczone w książce, które są regularnymi recenzjami czy sylwetkami, recenzjami twórczości czy sylwetkami pewnych artystów. Bardzo profesjonalnie napisane, dotyczą czołowych postaci życia artystycznego Wrocławia lat po 56, związanych z tak zwaną Grupą Wrocławską. Mamy tam na przykład taką recenzję, czy raczej sylwetkę Alfonsa Mazurkiewicza. Mamy też starszego artysty Antoniego Mejla. Jest też o ceramiku, o artyście szkła, o Zbigniewie Horbowym. Konsultant była to kategoria na pewno kategoria źródła osobowego, informacji, która była wykorzystywana właściwie do samego końca, do roku 90 przez Służbę Bezpieczeństwa. Istniała taka kategoria. Niektóre osoby czasami mylą to z tłumaczami, to zupełnie inna historia. Tłumacz to też był pewien rodzaj współpracownika, natomiast konsultanci bywali na przykład, mamy przypadek opisany najbardziej budzący kontrowersje i tutaj wywołało to poruszenie w środowisku wrocławskim, kiedy w książce opisany został w charakterze konsultanta na podstawie tutaj ujawnionych dokumentów były rektor już w okresie po 90 roku Akademii Sztuk Pięknych, profesor Konrad Jarocki. Chodzi o lata Późne 70., początek roku 80. Jest tam mowa o spotkaniach z funkcjonariuszem z jednostki, która zajmowała się środowiskiem plastycznym we Wrocławiu. Sekcja, grupa, to zmieniało nazwę, czwarta Wydziału Trzeciego Służby Bezpieczeństwa w Komendzie Wojewódzkiej. I był to taki tak zwany oficer obiektowy, który w tym czasie odpowiadał za nadzór operacyjny nad Związkiem Polskich Artystów Plastyków. Nazywał się Zygadło. Mamy tam informację, notatkę bardzo szczegółową ze spotkania, które miało miejsce pod koniec kwietnia 1980 roku. Jest to notatka o planie organizacji Kongresu Upowszechniania Kultury Plastycznej, który miał się odbyć na początku, w pierwszej dekadzie maja roku 1980. Przy naradach takiej gremium, które opiniowało ten plan, charakter tej imprezy, brał udział również Zarząd Główny Związku Polskich Artystów Plastyków.
Mikrofon, proszę.
Mikrofon działa?
Działa.
To spróbuję tym, bo cały czas mam wrażenie, że się wyłącza. I mamy też informacje w postaci dokumentów oficjalnych. Dokument oficjalny to jest dokument późniejszy, który tam powstał i został przekazany, dołączony do akt operacyjnych. Jest to informacja o odbywającym się spotkaniu sprawozdawczo-wyborczym Związku Polskich Artystów Plastyków. To są te materiały, które odnoszą się do współpracy w charakterze konsultanta Wydziału Trzeciego Służby Bezpieczeństwa Konrada Jarockiego jako prezesa Związku Polskich Artystów Plastyków. Właściwie tyle możemy powiedzieć o tym przypadku. Nie można stawiać tutaj na jednej płaszczyźnie Ekwińskiego jako regularnego tajnego współpracownika, który wcześniej był również konsultantem, ponieważ mamy tutaj zupełnie inny, można to określić, urobek operacyjny. Takim terminem też posługiwała się w swoim języku Służba Bezpieczeństwa czasami. Ja to określam mianem lingua securitatis, takim językiem bezpieki. Trochę parafrazując to określenie lingua tertii imperii z książki Klemperera dotyczącej języka trzeciej Rzeszy. Język, który nosi znamiona takiego myślenia totalitarnego. Jeśli chodzi o Andrzeja Ekwińskiego, Na początku pracował jako konsultant tu we Wrocławiu dla Służby Bezpieczeństwa, potem awansował na stanowisko kierownika galerii przy Teatrze Studio w Warszawie i tam już mamy do czynienia ze współpracą w charakterze tajnego współpracownika. Co to de facto oznacza? Jaka jest różnica? Pojawiają się informacje, które nie mają wyłącznie charakteru merytorycznego, jeśli chodzi o sztukę czy instytucję artystyczną, którą kierował, którą zarządzał, o programowanie jej działalności, ale także dotyczące różnych ludzi, takie już bardziej personalne, odnoszące się do jakichś sympatii, do różnych poglądów. Można powiedzieć, że był to kolejny etap wtajemniczenia we współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa.
No i tajny współpracownik mógł być zadaniowany, czyli mógł być używany nie wiem, do prowokacji, czy do spowodowania pewnych wydarzeń, czy na przykład do działań dezintegracyjnych w środowisku. I ja tutaj jeszcze z takich niejednoznacznych przypadków, bardzo ciekawym przypadkiem, który opisałeś, jest przypadek Jerzego Ludwińskiego, który jest właśnie, który się obracał w tym polu szarości. Z jednej strony był obserwowany, z drugiej strony wdawał się w jakieś rozmowy z SB i nawet chyba oni go zarejestrowali jako TW w pewnym momencie. Jak to wyglądało, jakbyś przybliżył?
Przypadek Ludwińskiego jest częściowo zmistyfikowany przez publikację, która się ukazała wcześniej, Łukasza Rondudy, który przypisuje Ludwińskiemu błędnie przekazanie informacji, opinii na temat inicjatywy NET Służby Bezpieczeństwa. W rzeczywistości to nie była informacja, opinia przekazana przez Ludwińskiego, tylko przypisana Ludwińskiemu przez innego tajnego osobę, która była realnie tajnym współpracownikiem, która na pewno miała kontakt z Ludwińskim i usłyszała jego opinię o tym, że ta inicjatywa nie rokuje nadziei. Nie rokuje nadziei dlaczego? No ponieważ była to inicjatywa o charakterze, można to określić, mail-artowym, chociaż wtedy jeszcze nie używano tego terminu tak powszechnie jak już w latach 80. Polegała na wysyłaniu poczty nawzajem do siebie przez artystów. Poczty, która przekraczała granice, także granice Układu Warszawskiego, Żelaznej Kurtyny i dlatego z definicji musiała wywołać zainteresowanie tajnej policji, która kontrolowała każdą przesyłkę wychodzącą za granicę czy przychodzącą za granicę, sprawdzając, czy nie ma do czynienia tak naprawdę z korespondencją o charakterze szpiegowskim, czy nie jest to na przykład tajnopis. Natomiast Przepraszam jeszcze.
Ludwiński.
Ludwiński został zmuszony do podpisania, można powiedzieć, w okresie depresji psychicznej, zobowiązania do współpracy. Nadano mu pseudonim, natomiast ta współpraca się nie zmaterializowała. Nie mamy żadnego urobku operacyjnego, nie ma rozproszonych po różnych teczkach, głównie ze sprawy obiektowej. Kryptonim Paleta 2 to była taka sprawa, którą SB prowadziła przez kilkanaście lat co najmniej wobec środowiska zgrupowanego wokół Związku Polskich Artystów Plastyków we Wrocławiu. Nie ma tam niczego, co pochodziłoby od Ludwińskiego. Nie ma notatki ze spotkania z Ludwińskim, która by wskazywała, że jest to źródło informacji. Inaczej wygląda w przypadku innych osób, o których tutaj mówimy.
Jeszcze bym na chwilę poświęcił konstrukcji tej książki, bo jeżeli ktoś z Państwa jej jeszcze nie czytał, to na pewno go zaskoczy forma. Mianowicie jest to bardzo rzetelnie zrobiona dokumentalna praca historyczna. Nie jest to barwna narracja reporterska, czego można by się było spodziewać, znając wcześniejsze teksty Jarka Jakimczyka. Znaczy ja miałem takie wrażenie, jak to czytałem, że ty przede wszystkim chciałeś udowodnić, że to nie są zatrute materiały, jak to mówią zwolennicy, przeciwnicy lustracji, a w drugim rzędzie jakby pokazać sensacyjność tych materiałów, a te materiały są sensacyjne.
Czy książka nie ma po pierwsze charakteru ani pro, ani antylustracyjnego. Ona niejako przechodzi mimo tej problematyki. Materiały o charakterze źródeł zatrutych istotnie można takie traktować, jeżeli nie mamy odpowiedniego warsztatu, nie znamy terminologii, no czeka na nas bardzo dużo różnego rodzaju pułapek. Chociażby dowolne traktowanie tej terminologii związanej z agentami, tajnymi współpracownikami. Jeżeli nie wiemy, w jakim okresie, jakiego określenia, jakiego terminu używano, co pod tym hasłem rozumiała tajna policja, możemy bardzo łatwo nadinterpretować, błędne wnioski wyciągnąć z tych akt. Natomiast ja przede wszystkim myślałem o tym, żeby pokazać system, tak jak system kontroli funkcjonował w odniesieniu do środowiska artystów, plastyków. Sprawy personalne jako takie interesowały mnie mniej. Oczywiście nie mogłem tych kwestii pominąć, opisywać wyłącznie samego systemu, ilustrowałem to różnymi przypadkami. I po to, żeby stworzyć pewien rodzaj przewodnika, jakby takiego instruktażu dla Badaczy, którzy w przyszłości będą chcieli sięgnąć po tego typu źródła. Położyłem taki duży nacisk na przybliżenie metodologii pracy tajnej policji, na wyjaśnienie terminologii, zakładając, że drugim etapem takiej pracy powinno być już opracowanie źródeł. Opracowanie źródeł wybranych, które w porównaniu z innymi ośrodkami we Wrocławiu zachowały się bardzo dobrze. Takich źródeł, które będą później służyć studentom, doktorantom, w ogóle pracownikom naukowym, badaczom czy dziennikarzom również do samodzielnego badania, do wysnuwania własnych wniosków. Tak, żeby nie musieli na własną rękę przedzierać się przez ten gąszcz, przez który ja się przedzierałem, prowadząc kwerendę przez wiele lat.
Tylko że w ten sposób umknęło sporo smaczków. Mnie na przykład bardzo bawił taki raport bezpieki na temat działań różnych lobby w Związku Polskich Artystów Plastycznych, gdzie toczył się wielki spór pomiędzy szkołą plastyczną a innymi grupami plastyków. Jakbyś to przybliżył, bo to rzeczywiście anegdotyczna historia jest. I bezpieka starała się równoważyć wpływy tych różnych lobby, tłukących się o pieniądze oczywiście.
Tak, tam jest rzeczywiście mowa na podstawie informacji z doniesień agenturalnych o bardzo wpływowym lobby, które określane jest roboczo mianem grupy PWSSP. Czasem myli się to niektórym sporządzającym te materiały z grupą wrocławską, czyli z pewnym ugrupowaniem artystycznym, które oczywiście wywoziło się z Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych we Wrocławiu, ale nie można tutaj tego utożsamiać. Nawet jeżeli osoby, które wchodziły w skład tej grupy, były w owym czasie wykładowcami, pracownikami. Jest tam w pewnym momencie też mowa o konflikcie Związku Polskich Artystów Plastyków, tak to przedstawia jedno z osobowych źródeł informacji, o sporze pomiędzy realistami a awangardą. Używa tam terminu właśnie awangarda. Ci realiści to są taki na przykład artysta z Łodzi, Benon Liberski. Był też ojciec znanego pieśniarza, barda Jacka Kaczmarskiego. I przeciwstawieni są im przedstawiciele środowiska wrocławskiego. Jest tam mowa o Janie Chwałczyku na przykład, jako takim najbardziej prominentnym i reprezentatywnym, jeśli chodzi o twórczość w owym czasie dla tego środowiska. Głównie chodzi o konceptualizm.
Czy myślisz, że ujawnienie tych akt i dokładne przebadanie tych akt może doprowadzić do reinterpretacji pewnych zjawisk w sztuce polskiej?
Na pewno tak, w sensie możliwości kreowania życia artystycznego poprzez wpływy, naciski na przykład na Związek Polskich Artystów Plastyków. To jest jeden aspekt, to w ogóle wymaga dogłębnego zbadania, napisania chyba na nowo historii Związku Polskich Artystów Plastyków. To nie tylko tutaj we Wrocławiu, ale w ogóle w całym kraju. Natomiast SPAP jest pokazany jako w świetle tych akt, jako taka narzędzie do kontroli artystów, wręcz tak rodzaj wehikułu, przy pomocy którego można jedne kariery wspomagać, inne utrącać. Można też pewne zjawiska artystyczne wspomagać dyskretnie, a inne na przykład moderować, utrudniać ich upowszechnianie. To jest jedno zagadnienie. Drugie, funkcjonowanie instytucji sztuki. To jest do opisania Biuro Wystaw Artystycznych w tym kontekście. Na przykład jest taki bardzo znamienny przypadek. Na początku lat 70. BWA we Wrocławiu kierował starszy już wtedy człowiek Dymik Kasaty, który w pewnym momencie popada w niełaskę, ponieważ godzi się na zorganizowanie wystawy młodych artystów, wtedy Alfonsa Nawareckiego, Barbary Kozłowskiej i Zbigniewa Makarewicza. I zostaje to źle przyjęte przez tych mandarynów ówczesnego Związku Polskich Artystów Plastyków we Wrocławiu, przez na przykład Przybysława Krajewskiego, który jako tajny współpracownik DOMP był w nieustannym kontakcie ze Służbą Bezpieczeństwa. Kasaty pokazany jest jako człowiek nieudolny, zły organizator, który nie potrafi docenić rangi tych dobrych zjawisk artystycznych, a promuje jakichś dziwaków, osoby, które tworzą coś niepoważnego wręcz. Na jego miejsce wchodzi rekomendowany przez tegoż występującego w podwójnej roli Przybysława Krajewskiego Andrzej Kwiński, który jest wtedy konsultantem, na początku kandydatem na konsultanta, pomaga gromadzić informacje o inicjatywie NET. Wtedy akurat Służba Bezpieczeństwa prowadziła takie działania sprawdzające o kryptonimie Nieznani. Wobec tego środowiska, które było związane wcześniej z Galerią pod Moną Lizą i kontaktowało się również z poznańskimi artystami. Myślę tutaj o galerii Akumulatory 2, o dwóch postaciach, przede wszystkim Andrzeju Kostołowskim i Jarosławie Kozłowskim, którzy inicjowali właśnie wspomniane wcześniej przeze mnie działania o charakterze mail-artowym.
To jeszcze bym się zatrzymał przy tej reinterpretacji, bo ja i tutaj będziemy mieli małą polemikę, bo twoja książka jest poświęcona inwigilacji środowisk awangardowych. Ja swego czasu, pracując nad czymś innym i zajmując się marginalnie środowiskiem plastycznym, trafiłem na materiały z katowickiego IPN-u, wskazujące ewidentnie na to, że Służba Bezpieczeństwa również wdała się skutecznie w dyskusję estetyczną, o charakterze estetycznym. Tam historia dotyczyła Henryka Wańka, takiej grupy, takiego środowiska, które postanowiło powołać sobie Fundację Przeciwko Sztuce Nowoczesnej. Fundacja się nazywała AMA, działo się to w roku 75 w Katowicach. W tym kręgu był między innymi, tam byli nie tylko malarze, był też Ryszard Krynicki, poeta, był Tadeusz Nyczek. Generalnie oni mieli zamiar nagradzać tych, którzy sprzeciwiają się awangardzikom, jak ich nazywano, i odwołują się do podstawowych wartości w sztuce. Awangardę uważają bardzo często za rzecz pustą i humbug generalnie. I do tych zjawisk zaliczali między innymi konceptualizm. I skończyło się, i w tych materiałach były ewidentne stwierdzenia bezpieki, że tutaj uznano tą fundację za zjawisko groźne, za tajny związek, generalnie rozwalono i motywując to tym, że wtedy, czyli w 75 roku, państwo popiera sztukę awangardową i w związku z tym należy takie działania jak AMA ukrócić. Więc jak się okazuje, to wpływano już też na estetykę. Już ten mechanizm szedł szerzej.
Tak, istotnie tak było, ale to odnosiło się nie tylko do tych środowisk, nazwijmy to umownie, antyawangardowych, krytycznych wobec awangardy, jak wspomniany przez Ciebie przypadek tutaj Henryka Wańka i Fundacji AMA, ale także w odniesieniu do tych właśnie neoawangardowych tutaj działających szczególnie prężnie we Wrocławiu, na przykład w galerii pod Moną Lizą. Są materiały z początku na przykład roku 70., kiedy jeden z funkcjonariuszy wyraźnie tutaj wytyka tym twórcom w takim opracowaniu dotyczącym półoficjalnych galerii sztuki, że oni czerpią, twierdzi, inspiracje ze sztuki zachodniej, z obcych korzeniom narodowym sztuki i kultury polskiej źródeł. W innym miejscu mamy materiał przygotowany przez takiego szczególnie aktywnego w środowisku plastycznym oficera SB, który z niektórymi osobami nawet się prywatnie zaprzyjaźnił, On tutaj mówi o pewnych filozofiach wstecznych, na podstawie których sztuka jest oparta. Wsteczne, czyli w tym rozumieniu ówczesnej nowomowy komunistycznej, to takie, które nie są oparte na materializmie historycznym, które nie są marksistowskie. Odnosi się w tym miejscu do właśnie Jerzego Ludwińskiego, do Jana Chwałczyka, do Zdzisława Jurkiewicza, Marii Michałowskiej, czyli tego kręgu związanego z Galerią pod Monolizą, czyli sztuki neoawangardowej. I tam no, też widzimy, jak tajna policja wchodzi w pewnym momencie w rolę takiego, uzurpuje sobie rolę krytyka sztuki, a jednocześnie kuratora, tego, który programuje działalność niektórych instytucji sztuki i wskazuje na to, że te środowiska na przykład mają poparcie u niektórych przedstawicieli ówczesnych elit władzy. Tajna policja odnotowuje z rozdrażnieniem, że ktoś zaopiniował pozytywnie i to na wysokim szczeblu we władzach w Warszawie, czy to w Komitecie Centralnym, czy w Ministerstwie Kultury, taką imprezę jak Sympozjum Wrocław 70. Była to impreza, która miała charakter programowo neoawangardowy i wydźwięk, wymiar ogólnopolski. Była opiniowana na poziomie centralnym. A jednak widać, że nie było jednorodnego poglądu w odniesieniu do estetyki. Ja szukam raczej tutaj gdzie indziej odpowiedzi na to pytanie, dlaczego ta ocena estetyki była taka niejednorodna. Otóż nie sama estetyka była istotna. Istotne były tak naprawdę informacje, możliwości kontroli. Doszukiwano się przede wszystkim kontaktów jako potencjalnie niebezpieczne, traktowano kontakty z zagranicą, z Zachodem, chociaż nie tylko z Zachodem, także i z krajami ościennymi. Każdy kontakt z zagranicą był, jak wspominałem, podejrzewany o podwójny charakter. Dopatrywano się tam możliwości regularnego szpiegostwa. Trudno to uwierzyć, ale tak się działo w latach 70., które w powszechnym odczuciu były tym okresem rozwijającej się konsumpcji, takiego polskiej, gierkowskiej odmiany socjalizmu gulaszowego, gdzie wpiliśmy we Wrocławiu Pepsi-Colę, w Warszawie Coca-Colę, chrupiąc kabanosy i popijając sokiem Dodoni greckim z puszki pomarańczowym. Okazuje się, że jednak jeszcze był ten drugi wymiar życia, taki zupełnie niejawny. I pod tym względem, jeśli chodzi o maniakalne wręcz tropienie jakichś wątków Rzekomo szpiegowskich czy heterogenicznych pierwiastków w sztuce, opartych na jakichś filozofiach niemarksistowskich, wyglądało podobnie jak w okresie przed 56 rokiem, tylko ta maska systemu była zupełnie inna, no i nie było na końcu egzekucji w postaci wtrącania do więzienia, w postaci torturowania czy rozstrzeliwania, wieszania. Wystarczyło samo zbieranie informacji, kontrolowanie i dezintegracja. Dezintegracja środowiska na przykład metodami administracyjnymi poprzez obrzydzanie, utrudnianie życia, doprowadzenie do takiego stanu, w którym taka na przykład jednostka jak Jerzy Ludwiński nie miała czego szukać we Wrocławiu i zmuszony został do wyjazdu.